Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym odcinku z Outlasta dwójeczki. Eee, nie grałam parę dni, więc się obawiam, że akcji typu podskocz zamiast zrobić coś innego może być więcej. Przy okazji, jeżeli będziecie słyszeć jakieś dźwięki w tle, to się nie przejmujcie, po prostu e, Nati zrobiła mi dzisiaj niespodziankę i, i no. Ale, ale i tak nagrywam, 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 nagrywam. E, gdzieś tu było przejście. Tu było przejście.
We must rise to face them. There's no innocence among the outsiders in our midst.
Some cut too deep in the wind.
Jakim cudem oni mnie tu zobaczyli? Nie tu. Czemu? Jak? Jak? Nie! Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie, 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 nie. Biegnij, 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 nie bij mnie, nie bij mnie. Co, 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 co mnie boli?
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn.
A właśnie, chcieliście, żebym pooglądała materiał filmowy. To może nie teraz, jeżeli to nie stopuje grę. Hmm. To jest jakieś stałe źródło światła. Czy coś mi tu właśnie przemknęło? Nie, chłopaki, idźcie se stąd.
Myślicie, że przez ten płot? Szlag, ile ich tu jest.
You know
Teraz nie wiem, czy jolować, czy nie.
Devil turns this world to fire.
Uj. O fuck, o fuck, o nie, nie, jednak jolo źle, jednak jolo źle. No, przeskocz, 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 przeskocz. Nie, nie, nie oglądaj teraz materiałów filmowych, na pewno nie. O szlag, prze, przelaz. O.
Devil love his father.
No nie, ty jednak jesteś spoko ziomek.
Begging for mercy.
Uff, ja mam nadzieję, że polazłam w dobrą stronę. Teraz możemy sobie poprzeglądać materiały filmowe.
Jesus Christ. Others call her Marta. The smell of what she burned, like coal smoke and frankincense.
A to jest Marta! Marta paliła. Okej. A, że tak sobie tekst możemy strzelić, okej.
They flayed them, nailed them to wood. She was just a kid.
Okay. E, nie, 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 nie chciałam tego wiedzieć. Dzięki. Tutaj mamy teksty. Tu mamy... No. Tu mamy film.
Tragedy wall, topped with barbed wire. I could feel tension in my skin, somebody watching me.
Okej.
She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive.
No to nawet już wiemy, że żyje.
There's not supposed to be anything for miles. But I wasn't alone out here.
Czy powiem wam, że z jednej strony spoko, że mm, nam e, nie przerywa jakby akcji, kiedy oglądamy te filmiki, bo to jest jednak dość realistyczne.
Name.
Z drugiej strony
What the fuck kind of people would skin somebody alive? Oh, Jesus Christ, Lynn.
tam było za duże zbliżenie na... No, nieważne. No. No, co ma wisieć, nie utonie.
Koń... Koń... Nie. Chcą robić krzywdę ludziom, niech robią, ale nie konikowi. Nie zgadzam się na konika. Smutamy, bo konik.
Maybe there's a way through the barn.
Ale ty, ty się na mnie nie rzucasz.
Hide you in the...
To co?
Come to the shelter.
Czemu ten pan śpiewa? Ja nie wiem, czy ja chcę, żeby on śpiewał. Chcę, że mam to trzymać i mam pchać. Znaczy trochę głupio ciągnąć takie drzwi, ale no. Jeżeli się otwierają, jak się je pcha, ale wiecie, o co chodzi, prawda?
You mock her will.
Tak się właśnie...
This is what we shall do to the child unborn.
O szlag. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Co ja to mogłam robić? Nie, to nie mogłam nic, nie mogłam nic. Zostaw mnie, zostaw. Ale nie tak mnie zostaw. Dlaczego ja umarłam? No przecież świetnie idzie.
I know you rotten our hearts, Lord. Ain't nothing God's love can't get done.
Chłopaki, wyjdźcie stąd.
Anywhere found, and devil can hide her. Cut the deep and cut the windpipe and out the arteries. That makes a long
Idź, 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 idź. Nie patrz tu, nie patrz tu, nie patrz tu. Idź, idź, idź.
And the countenance of an angel of God.
O fuck, nie, nie dopchałam, nie dopchałam, nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw, zostaw mnie, zostaw, zostaw, ska...
This is what we shall do to the child unborn.
Dlaczego on nie skakał wtedy, kiedy miał skakać? Myślałam, że to dopchałam, a ja tego nie dopchałam. Nie znam się na pchaniu, przepraszam. Jak trzeba, żeby gdzieś wszedł w interakcję, to skacze, ale jak trzeba, żeby skakał, to siedzi na dupie. Znaczy no stoi na nogach, ale wiecie, o co chodzi.
Could to see it work anywhere else in the The flood will come. Let the man which thou didst.
Kurwa, pchaj mi to! Ała, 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 ała. No wchodź, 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 proszę wchodź, wchodź. Dobrze. Te dziady za mną nie wchodzą, nie, nie wchodzą za mną. Ile ja mam jeszcze ba-
Through that barn. Might lead to the chapel.
Jak to się sprawdzało? Hmm. Dobra, nieważne. No właśnie. Czy tu coś będzie po drugiej stronie? Bo Outlasty często robią, lubią robić takie rzeczy. No to już.
Fucking Christ.
No taka no nie ciemna, no.
Nowhere found. The devil can hide her.
Uff, trzymajcie kciuki. Właśnie się zastanawiam, czy skaczemy na te ciała. Motylem jestem, a czy, czy, czy jakoś tak to było? Hmm. No ale dobra, no wylazłam gdzieś z drugiej strony. Liczyłam, że coś tam zobaczę, ale nie. Wiecie co, czekajcie, bo może by coś nagrał na ten temat. Czy nie? No. Wyrąbał na to. Dziennikarz od niego po prostu, znaczy z niego. Czy ja wiem, że on jest kamerzystą, ona jest dziennikarką, no ale come on.
Mam sąsiada. A u niego dzień w dzień, znaczy inaczej, sąsiad dzień w dzień gra na akordeonie i śpiewa Mario Królowo Polski. Nie pytajcie, ale to jest blok, więc to słychać. Więc moje pierwsze skojarzenie, jak zobacz... Możecie się domyśleć. Duszo Chrystusowa, przygotuj mnie, ojcze knot, wejdź, weź, wiedź mnie. Ku mojemu zbawieniu krwi Chrystusa, pozwól skosztować swojego wina. No, kaleczone oko udziel mi wzroku, Aniele Boży, użycz mi swojego miecza. A, dobry Jezu, usłysz moją modlitwę, ulecz mnie w swoich ranach, miej blisko siebie, chroń przed plugawym światem i przygotuj na spotkanie z diabłem w bractwie bramy świątynnej, żebym mógł bronić Twego stworzenia, dopóki mnie nie wezwiesz. Amen. Powiem wam szczerze, że to jest to, co mi się w Outlastie podoba, że okej, można sobie tam... Nie. Można sobie tam zmienić... E... W sensie można to czytać jako nagranie z kamer, natomiast całkiem ładnie nam to... W sensie możemy czytać... On to nagrywa.
The fuck was that?
Całkiem ładnie nam to też pokazuje w... W takiej formie normalnej.
The teacher once told me that music of birds was proof that God exists beyond us.
Okej. Piękne nawiązanie, tak trochę z dupy, co prawda nie bardzo wiem do czego. E, teraz tam czy tutaj? Chyba tutaj, więc obczajmy, co jest tam. No, nie właź mi w krzaka.
There's gotta be another way.
O. Rozumiem, że most jest zwalony, tak. Ale jest bateria. Nie no, wstań. Nie no, wstań. Czemu ja nie widzę, ile mam baterii?
There's gotta be a way back to the village.
O, mam... Nie, pokaż. Mam jeden bandaż i trzy baterie. Chyba, chyba jest okej. Tak wam powiem szczerze, że na jego miejscu to bym zostawiła tą rudą w pizdu i spitalała stamtąd. Gdzie pieprz rośnie, no, no. Jak lubi, to przecież mu bronić nie będę.
Nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę. Nie spadłam. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Gdzie ja mam iść? Ło. Zjeżdżalnia! Tu już nie ma zjeżdżalni. A fajna była zjeżdżalnia. Wiecie, powinni zrobić taką jak w Tomb Raider. W, w tym starym, co tak zjeżdżasz, rzeczy się na ciebie zwalają i w ogóle jest super. Co z tego, że to Outlast i oni stara starają się w tym... O kurwa. Z tym całym dziwnym tym być tacy jacyś tacy.
He said she did it to herself. He said he was protecting you.
Ale że całą świątynią w jaskini. Okej.
Church? No, no. Some kind of heretic temple.
Ładne. Gdyby nie fakt, że pewnie dużo kurzu się na tym zbiera, to, to mogłam mieć takie w domu. Wiecie, co mnie trochę rozwala, że z nich zawsze wypadają te baterie. W sensie, że ta bateria zawsze leży obok, co normalnie to by raczej chyba była w tej latarce, ale... No jak skaczesz, lebiodo? Ła. Groto mnie zabolało w uszka. Uuu. Ładnie. Widzę, że niektóre trupki takie całkiem świeże. Czekaj, tam tam gówno widzę. Okay. A nie, jednak dalej gówno widzę. Po prostu nie ma światła.
No. No, no, no. Please.
Myślicie, że to ta nasza?
Please, no.
That has to be the chapel.
No jeżeli stamtąd nadaje, to jest duża szansa, że tak.
The chapel. I could see the chapel. How far did this go?
Naprawdę? A.
The feeling in my teeth like the sound of scissors.
Łe, dzięki. Dzięki, teraz to wyobraziłam. Dzięki. Nie wiem, czy się mam stąd spitolić, czy... Hmm. No, tylko na spokojnie. Tak, panie majster, dokładnie tak. No gdzie na tej dupie jedziesz? No ja ci zaraz popikam baterią. Może jak naprawdę trzeba będzie odpalić tą kamerę. Co my tu mamy? Podnieś. Nie chcę wiedzieć, co oni kombinują z martwymi dziećmi. Flaczki. Tak, duch ci się respi ziomek na, na twarzy. Knot, mógłbyś się tak nie wcinać? No tego to już tak człowiek nie przeczyta. <coughs> Mm. Ale w interakcji z czym? Czy on coś pisał o sromie Armagedonu? Bo chyba nie doczytałam. W sensie chyba się skupiłam na pchaniu szafki. Przecież kurwa, może to i lepiej.
Bardzo ładnie zeskoczyłeś, jestem z ciebie dumna.
That might be an elevator.
No, wygląda.
It's up there, isn't it?
Wybaczcie, ale się... O.
Power's cut off. They've got to have a generator or something. If the fucking thing doesn't run on prayers.
Rejoice, revel in the ecstasy of the Lord. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all. Are in the sorrows of a travailing woman. From this arbor is the place of breaking forth the children of hell, but also
Zobaczymy, czy znajdziemy tu coś ciekawego.
is not ransom us from the power of the grave. Not will redeem
No, mamy bandaż. Może się przydać, biorąc pod uwagę, że ostatnio dostaliśmy w pierdziel. Hmm. O, schować się tu mogę.
There's pain, there's blood, but it is joyous all. We are in the sorrows.
Ona jest dalej tam daleko?
Arbor is the place of breaking forth of yes, children of hell, but also
Ta, dalej tam stoi, stoi i biadoli.
our salvation. God is great and not is and not ransom the power of the grave. Not
Piękne miasto, zamordowani ludzie wszędzie.
redemption cannot be hid. Glory
Teraz to tam chciałam przeskoczyć, żeby nie było.
Rejoice, revel in the ecstasy of the Lord. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing woman.
Myślisz, że oni tak do mnie?
From this arbor is the place of breaking forth of yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation.
Nie, ona sobie po prostu stoi i gada.
God is great and not is and not ransom.
Wo, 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 wo. Nie, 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 nie. Oszlak zamknięty, oszlak, oszlak. Schowaj się, na pewno cię nie zauważa.
Ja się tu mogę utopić? Nie no, miałeś mnie nie zauważyć! No czemu mi trepa sprzedałeś? Miałeś mnie nie zauważyć, kurwa, nie! Nie ma teraz leczenia się, bo jak ty się będziesz leczył, to ty tam nie ogarniasz. O szlak, o szlak, o szlak, potrzebuję widzieć, gdzie biegnę, potrzebuję widzieć, gdzie biegnę. Kto tu drze japę, kto tu... No gdzie bateria? Prawda, jaką jeszcze baterię tu było trzeba, żeby się, żeby mi pikała bateria. Ale chyba się zgubiłam. Maście, leki i takie tam, no, no, no. Zajeżdża mi tu handlem narkotykami. Mamy generator.
That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator.
Rozumiem, że po kablach tu nie zjadę. Czego mi plombę sprzedajesz? Wypierdalaj! Co ty robisz? Otwórz to! O fuck. Myślicie, że dobiegnę tak jak przyszłam?
This way is forgiven.
Nie, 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 nie. Ty spierdalaj, ty spierdalaj. Biegnij. Dobra, dzida, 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 dzida. Ciągnij.
I have sinned in vain. I will be ravenous in
<laughs> Na, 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 na. <laughs> Tyryryryryry. Martuniu. Dobra, misiaki, ja myślę, że my sobie tutaj dzisiaj skończymy. Uff, też się nam się udało stamtąd spierdzielić, jeśli mam być szczera. Gorzej mnie martwi to, że nie mam bandazy, ale jakoś to my się ogarniemy. Mam nadzieję, że gdzieś tu będą. Biorąc pod uwagę, jak świetnie mi idzie, to by się przydały. E, I cóż, zapraszam was na kolejny odcinek, możliwe, że w czwartek albo w piątek, zobaczymy. Standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam z kina, trzymajcie się i cześć!